Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo ciepło w moim kolejnym filmiku i dzisiaj chciałam Was zaprosić na moich kolorowych ulubieńców na sezon jesień-zima. E, upodobałam sobie właśnie kilka em, takich em, produktów, które używam cały czas do makijażu. E, kolory, które po prostu non-stop używam i po prostu tylko zmieniam sobie wariacje tego makijażu i chciałam się z Wam, z Wami z tym podzielić. Może e, coś Wam przyjdzie właśnie, e, przypadnie Wam do gustu i e, zainspirujecie się czymś. E, pokażę Wam produkty do oczu, czyli cienie do oczu, jak również pomadki i lakiery do paznokci. E, zacznę może od cieni. W ogóle już wcześniej nagrywałam ten filmik i już mam całą brudną rękę i nie zdążyłam pójść jej zmyć, ale to nie szkodzi. E, słuchajcie, moim totalnym faworytem e, na oku w tym sezonie jest fiolet i złoto. Najbardziej. Po prostu uwielbiam. E, staram się właśnie wymyślać jakieś tam makijaże właśnie w tych odcieniach cały czas, a poza tym fiolet i złoto też razem wyglądają absolutnie rewelacyjnie. I pokażę Wam cienie właśnie, które posiadam i które do tych makijaży używam. Będzie to Inglot, który jest dla Was bardzo, wiecie, łatwo dostępny, także myślę, że tutaj nie będzie absolutnie żadnego problemu. Pierwszy kolor jest to taki, jest to Pearl czterysta czterdzieści sześć, jest to ciemny, ciemny fiolet z delikatnymi drobinkami, które naprawdę nie są absolutnie nachalne. I to jest właśnie ten kolor tutaj. Kolejnym produktem jest również fiolet <clears throat> Pearl czterysta pięćdziesiąt dwa, ale on już wpada delikatnie w taką oberżynę, a wiemy, oberżyna jest teraz bardzo, bardzo modna. I takie bordo i właśnie ten fiolet w taką ma fajną poświatę. Bardzo, bardzo mi się podoba ten kolor. Dalej jest to taki zgaszony fiolet, chłodny odcień, jasny kolor. Jest to Pearl trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, ojej. E, bardzo, bardzo ładny kolor. Tutaj można go dać na całą powiekę, bądź rozświetlić nim oko i naprawdę wygląda to bardzo ładnie. I też z takich jasnych fioletów, taki wrzosowy kolor, jest to Pearl czterysta czterdzieści. O, wygląda to tak. Taki, słuchajcie, bardzo, bardzo delikatny. Też super do rozświetlenia oka, bądź na przykład w ciemnych makijażach, tylko taki akcent właśnie takiego koloru. Super. Jeżeli chodzi o kolor złoty, pokazywałam Wam w ostatnim moim filmiku cień, który sobie kupiłam we Włoszech z Kiko. Jest to ten złoty kolor, kolor dwieście osiem, absolutnie cudowny złoty kolor. Ja szaleję na jego punkcie, jest po prostu przepiękny, oko wygląda cudownie, e, ja nie wiem, no ja jestem zakochana i w ogóle połączenie fioletu i złota jest dla mnie boskie, rewelacyjne. Mam również cień z Inglota, jest to A M C Shine sto trzydzieści pięć, jest to dosyć ciemne, takie brudne złoto, trochę i nawet wpadające w brąz. O, ono jest tutaj.
Też jest naprawdę kolor bardzo, bardzo ładny. E, również e, mam produkt, który kupiłam sobie w zeszłym roku w Inglocie i jest to cień sypki z Inglota, kolor numer trzydzieści pięć i on jest taki, widzicie, coś takiego i to jest właśnie fiolet połączony z, em, ze złotem, drobinki złota. I ja go bardzo często nakładam albo w kąciku oka, albo na dolną powiekę, żeby nadać po prostu, em, oku, temu makijażowi, e, taki fajny akcent. Także to jest to. Jeżeli dalej chodzi o cienie do powiek, to ja absolutnie uwielbiam, e, paletkę ze Sleeka, którą Wam też ostatnio pokazywałam. Jest to Ultra Matte. Jest ona dla mnie rewelacyjna, świetna jakość, świetne kolory, mm, świetna pigmentacja. E, pokażę Wam jeszcze raz. E, I naprawdę z tych kolorów można wyczarować absolutnie cuda. I słuchajcie, też bardzo lubię, e, tą, e, zieleń, matowa zieleń. I właśnie ten tutaj kolor bordowy. O, jeżeli nie macie dostępu do paletek ze Sleeka, Inglot ma również całkiem fajną zieleń, ale ona już nie jest taka mocna, ale matowa, trzysta trzydzieści jeden, zobaczcie, taka dosyć ciemna trawa. Bardzo, bardzo ma intensywny kolor i też całkiem fajnie wygląda na oku. To tak a propos zieleni ze Sleeka, jakby ktoś nie miał po prostu dostępu do tych paletek. E, jest jeszcze jeden cień, który naprawdę bardzo mi się podoba. E, jest on właśnie również, em, lekko złoty. E, jest to Catrice Wet and Dry Shadow w kolorze zero dziesięć. I wygląda on tak, zobaczcie. Ciemny brąz, ciemna czekolada właśnie z domieszką złota. Absolutnie rewelacyjny i piękny kolor. Także to jest to, jeżeli chodzi o oczy. Także mój make-up to teraz właśnie wygląda tak, że albo to są fiolety cały czas, albo ewentualnie zielenie, e, domieszka złota, albo same złoto. Ale co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o oczy, bardzo, bardzo zainspirowałam się, em, taką stroną w gazecie, zobaczcie. A propos kresek. Przeróżne, przeróżne kreski, różne kształty tych kresek, ale również przeróżne kolory. E, I Wam muszę powiedzieć, że nie musimy od razu mieć tysiąca różnych kolorowych eyelinerów, tylko słuchajcie, wystarczy nam taki produkt, czyli Inglot Duraline, który po prostu mieszamy z jakimkolwiek kolorowym cieniem, pędzelek do eyelinera i mamy różnokolorowe kreski. Dlatego ja, jeżeli, e, mam ochotę na kreskę i nie chcę, żeby ta kreska była czarna, to po prostu używam tego produktu, e, i wyczarowywuję różne kolory właśnie na mojej powiece. Także serdecznie polecam ten produkt, jest on bardzo wydajny, naprawdę wystarczy na bardzo, bardzo długo, a można stworzyć naprawdę cuda na oku.
Dobra, jeżeli chodzi o usta, to w tym sezonie wiemy, bardzo są modne czerwienie, ciemne takie kolory bordeaux, nawet bym powiedziała, że ciemne brązy. Ja nigdy nie byłam tak naprawdę przekonana właśnie do takich kolorów, ale powoli, powoli się przekonuję. Zresztą widzieliście też ostatnio w moim filmiku. I kupiłam sobie na próbę, specjalnie kupiłam sobie, słuchajcie, tanią pomadkę z Mła. Jest to kolor, ja nie wiem, czy to jest kolor jeden, czy kolor I, ale ma ona taki kolor i jest to właśnie taki bordowy, bordowy. Pokażę Wam, jak on wygląda. To znaczy bordowy, ja bym powiedziała, że to jest po prostu taka winna czerwień. Ale naprawdę jest kolor bardzo fajny. Jak za jednego funta, to muszę Wam powiedzieć, że pomadka naprawdę, naprawdę daje radę. Stwierdziłam, że nie będę kupowała sobie jakichś, wiecie, droższych pomadek, bo jeszcze mi nie podpasuje kolor, albo nie będę się dobrze czuła, albo po prostu rzucę w kąt, dlatego postanowiłam sobie kupić tą z Mła. Ale myślę, że będę coraz, coraz częściej właśnie wracała do takich kolorów właśnie w tym sezonie. Jeżeli chodzi jeszcze o czerwień, taką klasyczną czerwień, to posiadam pomadkę z Clinique'a i to jest właśnie taka już naprawdę klasyczna czerwień. Tutaj. Bardzo, bardzo ładna. Też bardzo fajnie wygląda na ustach. Jeszcze, słuchajcie, muszę sobie kupić jakąś konturówkę czerwoną, bo jednak czerwona pomadka domaga się czerwonej konturówki. I bardzo fajna rzecz, to jest czerwony błyszczyk. Ja mam tutaj z Sephory i on jest w kolorze Red Velvet. I muszę Wam powiedzieć, że świetnie podbija kolor i jeszcze dodatkowo ten kolor świetnie utrzymuje na ustach. Zobaczcie, to jest taka, no jak krew. Tutaj mam ją z boku, nie, tutaj, o. Bardzo, bardzo ładna. Miałam parę razy właśnie na tej pomadce z Clinique'a i przedłużyło mi kolor, przedłużyło trwałość, bardzo ładnie się błyszczało, dzięki temu też te usta się nam nie wysuszały, dlatego polecam, coś się nie fokusuje, polecam bardzo serdecznie użyć błyszczyk właśnie na taką pomadkę. Ale również bardzo, bardzo e, lubię róże różne e, i mam dwa. Teraz ten róż, co mam, e, o właśnie, świetnie, e, co mam na ustach, to jest taki chłodny róż. On jest jasny dosyć, ale można nim budować kolor. Jedna warstwa będzie bardzo delikatna, ale możemy sobie dodawać drugą, trzecią i wtedy on się robi bardziej intensywny. Zobaczcie, to jest taki kolor. I jest to Revlon trzysta sześćdziesiąt. Bardzo, bardzo ładny, delikatny, ale taki chłodny róż. Ale drugim intensywnym fuksją jest Y S L, to jest lakier do ust w kolorze piętnaście. Um, ale nie mam, jak to się nazywa. Absolutnie uwielbiam ten produkt.
Wygląda on tak. I bardzo, bardzo lubię ten produkt, ale ja z racji tego, że on jest taki drogi, używam go tylko naprawdę na takie jakieś większe okazje, um, bo po prostu żal mi go używać na co dzień. Także to jest to. I to by było tyle, jeżeli chodzi o usta. I chciałam Wam jeszcze pokazać moje lakiery do paznokci. Um, teraz mam absolutnie, oprócz, nie mam nic oprócz odżywki. E, daję im odpocząć. E, nawet ostatnio parę dni w ogóle odżywki nie używałam, tylko co chwilę coś wcierałam w te paznokcie, żeby one się jakoś odżyły i odbudowały. E, ale jak tylko troszeczkę mi odrosną, to już się nie mogę doczekać, jak będę używała e, kolorów różnych. I jakie to będą kolory? Zdecydowanie um, klasyczna czerwień. Po prostu dla mnie to jest kolor na jesień i na zimę. Uwielbiam paznokcie u stóp, paznokcie u rąk. Są cudowne. Tutaj akurat, akurat, akurat mam Jelly Hit Shine Nail Paint z Bariem. To jest taki żelowy lakier. To jest nowość od nich. Kosztuje około czterech funtów, może niecałe nawet cztery funty. Piękny, czerwony, klasyczny kolor. Naprawdę jest przepiękny. E, dalej e, właśnie takie bordo śliwka, coś w tym stylu. Tu akurat mam z Wibo, zobaczcie. Em, czyli kosztuje ten lakier grosze, ale po prostu taki kolor jest bardzo fajny. To nie jest brąz, to nie jest czekolada, to jest właśnie taki fajny brązowy kolor. Dalej butelkowa zieleń. E, bardzo mi się podobają właśnie takie zielone paznokcie, e, ciemne zielone. E, I tutaj mam lakier z Kiko o numerze zero dwa, jest to Frozen Nail um, Lacquer, czy jakkolwiek to się czyta. I on nie jest matowy i trochę mnie to drażni. On ma taką trochę poświatę perły. Ja nie lubię e, perłowych lakierów, ale on właśnie jest całkiem, całkiem fajny. Bo to nie jest taka, mm, wiecie, perła, perła, tylko taka poświata. Także nie jest zły, ale e, bardzo fajny kolor. Dalej, e, jeżeli chodzi o brąz i o złoto, e, to ja już Wam kiedyś pokazywałam, e, jest to lakier z Catrice, który jest po prostu cudowny. Zobaczcie, on ma zmielone drobinki, bo ja nienawidzę takich chamskich, brokatowych lakierów, e, ale on jest po prostu przecudowny, bo te drobinki są takie zmielone, czyli to jest taka właśnie fajna czekoladka z takimi złotymi, zmielonymi drobinkami. To jest osiemset sześćdziesiąt Browno Mars, tak się nazywa. I po prostu moje absolutne, yy, nie wiem, perełki, jeżeli chodzi o lakiery do paznokci. Są to topery z Essence. Mam trzy. Zobaczcie, one wyglądają takie, nigdy nie mogę na nich znaleźć po prostu e, numerków, bądź jak one się nazywają. O nie, są, dobra. Ten jest zero jeden, e, It's Purplicious. Ten jest jedenaście Disco Disco i ten drugi to jest Circus Confetti. Są absolutnie przepiękne, wyglądają cudownie na paznokciach. Um, bardzo lubię je łączyć Z lakierami matowymi, bądź z takim właśnie satynowym połączeniem. E, nadają takiego fajnego połysku mm, i naprawdę super, słuchajcie, świetnie wyglądają też na czarnych lakierach, bądź na właśnie takich bordowych, em, brązowych, czekoladowych, są naprawdę super. Także jeżeli jeszcze nie wypróbowałyście, co wątpię, to serdecznie Wam polecam. I to by było, słuchajcie, na tyle. To są moi kolorowi ulubieńcy. Tak jak widzicie, absolutny fenomen fioletu i złota. Absolutnie uwielbiam. No i właśnie sezon na te mocne, mocne usta. Także to by było na tyle. Dajcie znać, jakie jest, są Wasze ulubione kolorowe kosmetyki. Ja będę niedługo w Polsce i po prostu już się nie mogę doczekać i aż się znowu boję, ponieważ portfel totalnie będzie pusty, um, bo tyle jest nowości, że nie wiem, nawet nie chcę o tym, słuchajcie, myśleć. E, no i słuchajcie, e, no chyba to by było na tyle. E, trzymajcie się ciepło i czekam na właśnie Wasze komentarze, na odzew od Was. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa, trzymajcie się.